Chodź, panie młody, chodź Cyganek, <laughs> bądź człowiekiem. Bo tylko ma pomysł zrobić, ale to takie niedobre. Zapsycie to zapsycie. Tam nie godzi. Nawet można tam, nawet tam u mnie spać, tam na górze, bo góra cała wolna jest, tam chuj, tam dwie, cztery mieszkania tam to wolne. Chuj, wszystko jest, tylko nie ma go.
A może pan z nami pojedzie?
Proszę?
Właśnie, bierze pan rower i
Może z nami pan pojedzie?
Ale ja nie, nawet mam zepsuty.
jedziemy. No to trzeba zrobić.
Ale tylko brakuje tam takiego pianka jednego to się kupi. Ja tam za zbożem jeździłem, tam też to weekend to jedziemy, tam ja jeździłem tam, a takie dalej jeździłem. Jak to się nazywa miejscowość tam dalej, jak to się nazywa, to sobie.
Siemiatycza.
O, Siemiatyczach, tam jeździłem.
To my jeszcze dalej jedziemy.
Jeszcze dalej nie, a ten kościół to jest przed Siemiatycami, jak się mówi, gdzie jedziesz dalej, no i gdzie?
Tak. Prawie, prawie pod granicę. Ile tam do granicy jest?
A to ruskie to ja tam byłem.
30.
No ja tam byłem,
No, 30 km, no. W Grabarce. Tam jest taka góra krzyży.
byłem też.
No, to tam jedziemy.
Ja tam byłem, też tam byłem. A tam byłem, są to.
A potem do Siedlec.
A to też znam.
A potem do Warszawy.
Bo tam siedziałem, to wiem.
W Siedlcach?
No a gdzie? Tam jest kryminał. Nie będzie się siedzi? Panie młody, trzeba wszędzie. Pan nałożysz? A co?
Słucham?
Pan nałożysz? Orzysz, orzysz.
Orzysz taka...
Orzysz, no.
Co?
Zakład karny. Orzyszu.
Ja byłem wszędzie. Pomnikowek modny orzysz, to na wojsko, przepraszam, jajka położysz. O to chodzi. Ja przeżyłem wszystko. Ten stary żołnierz przesłużony, wyszkolony, wyćwiczony. Dostałem dupę dokładnie. Ale wszystko umiem zrobić.
No teraz czasy niepewne.
Komandos to komandos. Dobra, nic się nie będę chwalił, po co to się chwalić. No ja nie się piję, bo żonę rzuciłem, bo mnie nie podobała się. Żyłem na 20 lat mi się nie podobała, rzuciłem na żonę tylko potem na żonę, która mnie się nie podoba. Podoba, tylko że nieładnie mnie robi w domu. A ja tylko nie lubię takie rzeczy.
Dobra, streszczamy się, co?
Chłopaki, no na dekadę, no chyba cygan, chodź tu ze mną.
Cygan.
Chodź tu cygan, bo cię zastrzelę.
No cygan. Dobrze pan trafił, dobrze.
Chodź cyganek, chodź cyganek, chodź. No. Ja wam dam mniej, dam na polskie, patrz i weź tam.
Dobra.
A ty blondynek, bądź tam dobry.
Nie. Następnym razem.
Wie pan co, my dzisiaj wstaliśmy bardzo wcześnie, od
Następnym razem.
O 4 rano wstaliśmy.
6.
O, a skąd przyjdzie teraz, skąd można wiedzieć?
Jedziemy z Warszawy, Z Białołęki, z...
No z Warszawy jedziemy.
Białołęka to ja wiem, tam jeździłem też jest na Białołęce.
Tak, dokładnie, tak.
Ja wiem, tam moja rodzina mieszka na Białołęce.
To niedaleko właśnie, niedaleko.
Ja wiem.
No dzisiaj 150 km dzisiaj musimy zrobić.
Chodzi, że... No, jeszcze mamy...
Chłopaki, ja tylko malutkie nogi w zaboru, pójdź.
No właśnie, dlatego musimy jechać.
A te moje dziewczynki takie ładne, buzi, kochana, pani ładna, jak malinka.
Pani żyła. <laughs>
Ale no to nie chłopaki żadnie mają swoje miejsce, no każdy ma swoje zdanie.
Jedziemy.
No, dokładnie.
Panowie, daj wam rączkę szczęśliwej drogi.
Jak jeszcze kiedyś tu będziemy, to do pana zajdziemy.
No ono, czekaj, dziewczynka, czekaj, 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 czekaj. No tam jak się
O, nie jest łatwa, nie jest łatwa.
Dobra, cześć Cyganek. Cześć Cyganek.
Już.
Bądź to chłopaki z Bogiem na szczęście. Ładna!
A my tu skręcamy?
Masz do mnie przyjechać? Masz do mnie przyjechać? Słyszałaś?
Jeszcze przyjechać ma?
No, chyba, jak to wszyscy pokoju.